Vlogmas, dzień drugi.
Merry Christmas, baby. Reindeer's coming out to play.
Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami kolejnego dnia. Jest dzisiaj raz, dwa, 3 grudnia. A dla mnie to drugi dzień vlogmasu, gdyż pierwszego to praktycznie nic nie nagrywałam, więc dla mnie to jest drugi dzień. Podejrzewam, że to się wyrówna z czasem. I tak, u nas wiecie co, spadł śnieg. To jest piękne, że spadł śnieg w nocy i ten śnieg leży. Leży na dachach, leży na ziemi, więc jestem w szoku. Jak na Anglię to jest nowość, jak na Hull to też jest nowość, że śnieg tak ładnie sobie leży. Fakt faktem, od chyba 2 dni jest temperatura bardzo niska, jak na grudzień. Ale to jest exciting! Ja się bardzo cieszę, słuchajcie, ja się bardzo cieszę. Jest śnieg, zaraz Wam pokażę. Emily jak dzisiaj poszła do okna, no to była taka, o, wow, ale nie widzę jakiegoś wielkiego zachwytu, więc może później jak wyjdzie na dwór i wiecie, będzie mogła potuptać i poskakać w tym śniegu, to może będzie inaczej. Na razie po prostu przeszła do porządku dziennego z tym, że jest śnieg. No ja się bardzo cieszę. Choć wiem, że to utrudni bardzo komunikację miejską, no ale jest jak jest. Taka pora roku, nie narzekamy. Tam słychać pewnie w oddali mikser. Robię bezę, gdyż dzisiaj idę na baby shower mojej koleżanki Natalki. Więc robię bezę. Bezę Pawlową chyba, Pawlowa. Więc tam się właśnie ubija białko, zaraz będę wrzucać do piekarnika i zaczynamy kolejny dzień. Ok, Daniel był właśnie w Aldi na zakupach i kupił generalnie coś, co ja bardzo chciałam w tym roku zrobić, czyli Gingerbread House. Naprawdę bardzo chciałam zrobić z Emilką domek z piernika, tylko chciałam jakoś później kupić. Nie wiem, jakoś tak stwierdziłam, że wiecie co, na Amazonie zamówię z dnia na dzień. Ale kupił, więc super. All you need is egg and piping bag, czyli one nie są do końca gotowe. Okej, zbudujemy.
And for small, all the fire is popping, the chestnuts are cracking, yeah. Merry Christmas, baby. There's something that happens when something that happens when December ends, when December ends, yeah. Oh, it's Merry Christmas, baby. Merry Christmas, baby. It's Merry Christmas, Merry Christmas.
Ja właśnie wróciłam z baby shower koleżanki Natalki. Mam nadzieję, że jej się podobało. Jeżeli oglądasz, Natalka, no to był bardzo miło spędzony czas. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Tak samo prezenty się przydadzą i w ogóle jestem bardzo zadowolona. Mogliście zobaczyć kilka klipów właśnie. Jedzonko było pyszne, jak zwykle zresztą w Ask Italian. A my teraz Ale dobre. Emilka je zupkę, bo miała sobie dosyć długą drzemkę, prawda? Emily, ile spałaś?
3, 1, 2, 3, 4, 5.
3 hours. Yeah, you probably slept 3 hours. Więc Emilia spała. Teraz je sobie zupkę. I będziemy robić gingerbread house.
Yeah.
Yeah! Mamy taki zestaw, zresztą pokazywałam Wam dzisiaj zestaw do robienia domku z piernika. I właśnie to będziemy dzisiaj robić. A jutro zrobimy pierniki, co? Tomorrow we'll make gingerbreads, ok? Yeah. Tak więc to jest nasz plan na wieczór. I tyle, i nic więcej się nie będzie działo. Hello everyone!
Hello. Hello, everyone.
How are you?
Look.
Look what we have.
Princess Man.
Gingerman house.
Yeah.
Yes, what are we going to do? We're going to assemble it.
Yeah.
Can you say assemble?
Simple.
Assemble. Good job. Can you help me? <gasps> Oh my goodness.
Wow.
Look what we have. Can you put it on the side?
Yeah.
You put it there. Okay, what else we have? We have some sugar.
Sugar.
We have some jelly buttons.
Yeah, button.
And let's see and open what is inside here.
Yeah.
Pomalutku, just slowly add it. Okay, stop for a second.
<laughs> Hey, Mommy!
Mommy is silly, I know. Wow, stop. <laughs> Chyba będziemy potrzebować odkurzacza do tego potem, co nie?
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells call, I hit the road. Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear them call. So baby, let it snow. Deck the halls. That's when the snow starts falling. I pick all the presents up for you. Decorate the fireplace for two. I keep waiting all night, all night. Wish upon a starlight, starlight. I sleep under the mistletoe. Wake me up with a kiss on my nose. It feels so magical, yeah, look, when we were small. Someone's been here and filled the stockings were wrong. Christmas.
Christmas, Christmas night. I know you may suffer light, but together we're alright. You know, we're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells cold, I hit the road.
Tak więc tak, my skończyłyśmy naszą pracę. Naprawdę, jestem pod wrażeniem. To było super, Emilka. That was good job. Prawda? That was teamwork. Yeah? Can you say teamwork?
Work.
Teamwork. My zabieramy się za teraz jakąś zabawę. Ty jesz truskawki, tak? Okej. Dzień dobry, witam się z Wami o poniedziałku, to chyba vlog czwarty. Mamy 7:07, więc jesteśmy lekko spóźnione, ale musiałyśmy mieć troszeczkę kulu z Emilką, musiałyśmy się poprzytulać, musiałyśmy poleżeć troszkę. I tak, ja już jestem wyrobiona, ale muszę zrobić jeszcze, dokończyć Emilii śniadanko. Mamy owsiankę plus banan i truskawki. Więc szybko robimy śniadanko i uciekamy. Tak więc tak, moje vlogi w tygodniu nie będą jakieś rewelacyjne, o ile w ogóle będą. No bo gdyż rano to jesteśmy po prostu w pośpiechu. My też potrzebujemy czas na trochę miłości, na jakieś rozmowy, na ubranie się, więc wiecie, to tak nie tak łatwo. Co się stało? Co się stało? Bubu zrobiłaś. Chodź. Tu mam podmuchać? Już lepiej?
Yes.
Jeś. Ojek. Mama ci tutaj truskawki robi. Chcesz troszeczkę wody od mamy bidonu?
Yeah.
Nie. Proszę cię bardzo. Is it yummy? Yeah? Or not really?
Mommy, water.
Mami water. <laughs> Będziesz jadła truskawki? Banana at nursery? A kto to mi tu podjada truskawkę? Co? Podjadasz truskawki? Is that yummy? A chyba nam ostatnia została. Ciach mama ma zrobić?
Yeah.
Dobra, mama zrobi ciach. Ciach, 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 ciach mama zrobiła. I teraz trzeba wymieszać. Mix it, mix it, mix it with porridge. Dzień dobry, ja już jestem prawie w domku.
Stoję na przejeździe kolejowym, jak zwykle. Niestety mieszkamy tak, że z jednej strony jest przejazd kolejowy i bardzo, ale to bardzo rzadko zdarza się, że nie jedzie pociąg. No i niestety, no przed nosem, tuż przed nosem, no ale mam nadzieję, że tylko będzie jedna, maksymalnie dwie kolejki. Ja chciałam powiedzieć ciuchcie, no ale dobra. Tak więc tak, ale mam niekorzystny kadr, w ogóle dzisiaj strasznie niekorzystnie wyglądam. Dzisiaj coś jest generalnie nie halo ze mną. Tak więc jadę, będę się bawić z Emily, może humor mi się poprawi. Tak, czas do domku, będzie dobrze. Daniel kupił mi czekoladę, której dawno nie jadłam, więc rewelacyjnie.
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home.